Witam Was, tutaj Smart TV Studio, mój pierwszy odcinek na kanale, na YouTube, no i w którym chciałem Wam okazać, jak zrobić granat dymny. Będzie nam potrzebny saletra, cukier zwykły, biały i proch strzelniczy. Objętościowo cukru będzie nam potrzebne 50%, saletry 45%, no i prochu strzelniczego 5%. To już to wszystko wrzucimy do butelki, jak tutaj jest zaprezentowane na ekranie. Będziemy musieli to wszystko wymieszać, ląd podłożyć i zapalić. No właśnie, taki jest efekt. No, granat wybucha dość szybko. Erupcja jest nieznaczna, ale dość efektowna, widowiskowa. Dymu jest dość sporo, ale to jest niegroźne dosyć. Szkło, jak widać, calutkie się topi, ponieważ panuje tam bardzo wysoka temperatura w wyniku połączenia saletry i cukru, więc takie małe, niewinne, a tyle potrafi. No widzicie, tutaj cała erupcja, cała akcja to toczy się w przeciągu 30 sekund tam. No, dużo się nie dzieje, ale w ciągu tych 30 sekund może być bardzo wiele emocji. No, widzicie? Proszę o wyrozumiałość, ponieważ jest to mój pierwszy filmik na YouTube. Kręcę go pierwszy raz. Tu widzicie, już po przejściu, jak jest szkło całkowicie stopione. Dziękuję. To wszystko na dzisiaj.